Życie to długa droga pełna zakrętów, dziur i chwil, w których wszystko zdaje się zatrzymywać. Ileż razy czułeś się, jakbyś kroczył samotnie, nawet w otoczeniu ludzi. Podróż wiary rozpoczyna się właśnie tam, w ciszy duszy, gdy wszystko, co mamy, to ziarno nadziei zasiane w sercu. Wiara nie jest nieobecnością strachu, wątpliwości czy bólu. Wiara to trwanie, nawet gdy wszystkie one kroczą u Twego boku. List do Hebrajczyków jedenaście jeden poucza nas: wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. I to właśnie ta pewność zaczyna przemieniać naszą życiową wędrówkę. Być może zmagasz się z chorobą, kryzysem małżeńskim, złamanym sercem lub zniechęceniem, które niesie życie. Lecz jeśli to teraz czytasz, wiedz, Bóg jeszcze nie dopisał końca twojej historii. Na każdym kroku On dopisuje nowe rozdziały. Jego miłość jest nieustannym zaproszeniem, by nie poddawać się. Wiara jest budowana dzień po dniu, jak cegiełka po cegiełce. A kiedy spojrzymy wstecz, widzimy, że nie jesteśmy już w tym samym miejscu. Przeszliśmy już więcej, niż mogliśmy sobie wyobrazić i przetrwaliśmy to, co wedle naszych przewidywań miało nas unicestwić. Może dziś wystarczy, że weźmiesz głęboki oddech i wypowiesz: Panie, ufam Ci, choć nie pojmuję. Ta pokorna modlitwa otwiera bramy w niewidzialnym. Bóg obdarza łaską tych, którzy kroczą z wiarą. Kwestią nie jest ilość wiary, lecz to, gdzie jest ona pokładana. Jeśli twoja wiara spoczywa w Bogu, nawet jeśli jest wielkości ziarnka gorczycy, wystarczy, by przenosić góry. W życiu bywają okresy, które jawią się niczym bezkresna pustynia. Niebiosa milkną, odpowiedzi nie nadchodzą, a wszystko w nas krzyczy o ulgę. W takich chwilach często nachodzi nas myśl, czy Bóg o mnie zapomniał? Jednakże pustynia nie jest karą, to miejsce objawienia. To właśnie na pustyni Bóg przemówił do Mojżesza, karmił lud manną, a Jezus przezwyciężył pokusy. Pustynie to przestrzenie, w których wszystko, co zbędne, zostaje odarte, aby to, co najistotniejsze, mogło zabłysnąć – obecność Boga. Być może właśnie przechodzisz przez jedną z tych pustyń. Czujesz, że twoje modlitwy odbijają się od sufitu, że serce jest znużone, a nadzieja gaśnie. Rozumiem. Sam też tam byłem i mogę ci powiedzieć, Bóg jest bliżej, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. On nigdy nie marnuje bólu. Każda łza ma swój cel.
Nie chodzi jedynie o stawianie oporu, lecz o przekształcanie pustyni w ołtarz, miejsce spotkania z wiekuistym. Gdy wszystkiego brakuje, łaska Boża wystarcza. Gdy głos świata milknie, jaśniej słyszymy Jego głos. Pamiętaj, nawet na pustyni zdarzają się cuda. Naród Izraela wędrował przez czterdzieści lat, a ich szaty nie ulegały zużyciu, ani stopy nie puchły. Bóg jest mistrzem w zatroskaniu o potrzeby pośród niedostatku. Może to, czego On najbardziej pragnie od ciebie dzisiaj, to poddanie się. Nie takie, które rezygnuje, lecz takie, które ufa, które klęka i powiada: nie znam drogi, lecz podążam za Twoim głosem. Taka wiara porusza serce Boga. Zanim przejdziemy do kolejnej części, pragnę Cię zaprosić. Jeśli to rozważanie do Ciebie przemawia, jeśli rezonuje z Twoją duchową drogą, zasubskrybuj nasz kanał. Codziennie dzielę się tutaj słowami płynącymi z wysoka i pragnę kontynuować wspólną wędrówkę z Tobą na tej drodze wiary. A co więcej, podziel się w komentarzach, jak przebiega ta Twoja duchowa podróż. Która część tego rozważania najbardziej przemówiła do Twojego serca? Stwórzmy społeczność, w której wiara jest nie tylko przeżywana, lecz także aktywnie dzielona. Z niecierpliwością czekam na Twoją historię, by modlić się za Ciebie i obserwować, czego Bóg jeszcze dokona w Twoim życiu. Większość z nas oczekuje niezwykłości, by uwierzyć w Boże działanie. Wypatrujemy wielkich znaków, słyszalnych odpowiedzi, przełomowych zmian, które natychmiastowo wszystko przeobrażą. Lecz prawda jest taka, że największe Boże cuda często kryją się w tym, co niepozorne, w szczegółach codzienności, które często umykają naszej uwadze. Rozejrzyj się. Fakt, że obudziłeś się dzisiaj, że oddychasz, że masz dostęp do tego rozważania, już sam w sobie świadczy o Bożej trosce. On nie wycofuje się z naszej codzienności. Wręcz przeciwnie, ukrywa się w niej, abyśmy mogli odnaleźć Go sercem. Biblia obfituje w przykłady cudów pozornie zwykłych. Ryba z monetą w pysku, niewyczerpujący się dzban oliwy, dotknięcie szaty Jezusa. Z pozoru proste, a jednak przesiąknięte mocą niebios. Nie lekceważ tego, co prozaiczne. Nierzadko bowiem to właśnie w tym objawia się Bóg. Ileż to razy zdarzyło ci się otrzymać słowo otuchy w samą porę, albo otworzyły się przed tobą drzwi nieoczekiwanie. To również jest cud. Cud to nie tylko natychmiastowe uzdrowienie czy spektakularne wybawienia.
Cudem jest żyć w pokoju pośród chaosu, żywić nadzieję nawet w obliczu niepewności. Kiedy wykształcamy w sobie wrażliwość na dostrzeganie Boga w małych rzeczach, nasza wdzięczność się pogłębia. Wdzięczność zaś jest jak soczewka, która uwydatnia i powiększa Boże działanie w naszym życiu. Każde szczere dziękuję otwiera coraz więcej miejsca dla Jego działającej obecności. Dzisiaj pragnę Cię zachęcić do uważności. Skup się na czyimś uśmiechu, na majestacie zachodu słońca, na obfitości pokarmu na stole. Dostrzeż boską dłoń w rozmowie z własnym dzieckiem, we wspomnieniu rozgrzewającym Twoje serce, w wybawieniu, którego nie byłeś świadom, lecz które Cię uchroniło. Wykonaj ćwiczenie. U schyłku tego dnia zapisz trzy drobne cuda, których doświadczyłeś. Nawet jeśli wydają się błahe. Być może uświadomisz sobie, że otaczają cię dowody Bożej miłości, a ty nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Tak, On tu jest. Nie tylko w świątyni, nie tylko podczas nabożeństw czy specjalnych uroczystości. On jest z tobą w autobusie, w kuchni, w pracy, podczas bezsenności, w ciszy. I On chce być rozpoznany. Kiedy Go dostrzegasz, twoja wiara wzrasta, a zwyczajność staje się święta. Ufać, nie widząc, to być może jedno z największych wyzwań wiary chrześcijańskiej. Wierzyć, gdy wszystko układa się pomyślnie, jest naturalne. Lecz wierzyć, gdy wszystko zdaje się walić wokół nas, to jest prawdziwa wiara. Wiara, która wytrwa, nie opiera się na odczuciach, lecz na decyzjach. Jest to decyzja, by trwać, nawet gdy uczucia nakazują się zatrzymać. Jest to decyzja, by ufać, nawet nie rozumiejąc. A to wymaga odwagi, która pochodzi z wysoka. Pamiętasz Abrahama? Bóg powołał go, aby opuścił swoją ziemię spośród swoich krewnych i udał się do ziemi, którą mu dopiero wskaże. To jest wiara, posłuszeństwo bez posiadania wszystkich odpowiedzi. W dalszej kolejności Bóg zażądał od niego czegoś jeszcze trudniejszego, aby oddał swojego syna. A Abraham zaufał, choć nie pojmował powodu. To jest wiara, która trwa. Wiara, która nie poddaje się w obliczu bólu, lecz go przezwycięża. Być może właśnie przechodzisz taki moment. Droga zniknęła, siły się wyczerpały, niebo wydaje się spiżowe. Pragnę ci jednak przypomnieć coś potężnego. Bóg nadal jest Bogiem nawet w ciszy. I On wciąż pisze twoją historię, nawet gdy ty nie jesteś w stanie odczytać ani jednej linijki. Trwała wiara budowana jest z cegieł zaufania. Każda modlitwa, każda łza, każda decyzja o pozostaniu przy Bogu, gdy wszystko zdaje się cię od Niego odpychać, to buduje coś wiecznego. Piotr zatonął, gdy oderwał wzrok od Jezusa i spojrzał na wichurę.
Lecz gdy zawołał: Panie, ratuj mnie, natychmiast został pochwycony. Jezus nigdy nie zawodzi. Pozwala nam się uczyć, lecz nigdy nas nie opuszcza. Dlatego mówię Ci teraz, miej na Nim utkwione oczy. Choćby morze było wzburzone, choćby noc była mroczna, choćby całe Twoje jestestwo chciało się poddać, patrz na Jezusa, ponieważ od Niego nadchodzi ratunek, a On już wychodzi Ci naprzeciw. Wiara nie jest magiczną drabiną, która unosi Cię ponad trudności. Jest kotwicą, która utrzymuje Cię niewzruszenie nawet w samym środku nawałnicy. A kiedy trwasz, następuje w Tobie przemiana. Przestajesz być kimś, kto jedynie wierzy, a stajesz się kimś niewzruszonym. Kimś, kto poznaje wierność Boga nie tylko ze słyszenia, lecz z osobistego doświadczenia. Zatem dzisiaj pragnę zakończyć to rozważanie, przypominając Ci: Bóg nie powołał Cię do upadku. Powołał Cię, byś trwał. Wezwał Cię, byś był głębokim korzeniem w suchej ziemi. I ta wiara zbudowana na skale podtrzyma Cię w każdej porze. A jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, po raz kolejny serdecznie Cię zapraszam do dołączenia do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek powiadomień. Tutaj wspólnie wzrastamy, dzieląc się zarówno smutkami, jak i radościami, świadectwami oraz cudami. Podziel się w komentarzach, czego nauczyłeś aś się podczas tej podróży. W którym momencie poczułeś aś, że Bóg przemówił do ciebie najmocniej? Przeczytam każdą historię z należytą troską. Nie jesteś sam. Jesteśmy razem na tej drodze wiary. Niechaj Bóg obdarzy cię obfitym błogosławieństwem i niech twoja wiara trwa niezachwiana aż do samego końca. Amen.